Ich to zagadka, jak byłbym Sfinksem.
Nadejdzie pora świtania, godzina smoka. Dobroty wredny pan, służ żywu katanę. Pewnie jak jeździec Yabusame. Łuk oparty na własnym kodeksie, jestem samurajem. Tu obrót klingi, masa cięć, Ghost Dog masakruje. Odnalazłem zaginiony miecz, Honjo Masamune.
No, witam, witam, witam Was ponownie. Słuchajcie, tutaj mamy zarejestrowaną niesamowitą interwencję policji. Udało się, słuchajcie, udało złapać się groźnego przestępcę, wędkarza, który popełnił bardzo wielkie przestępstwo. Łowił ryby nad morzem, także widzimy, że zostały, słuchajcie, tutaj zaangażowane bardzo duże siły policyjne do złapania tego pana. Także słuchajcie, świetna przeprowadzona akcja przechwycenia wędkarza. Brakowałoby, żeby jeszcze ściągnąć 10 amerykańskich Black Hawków, trzy łodzie podwodne, kilku spadochroniarzy oraz siedmiu płetwonurków, aby wędkarz nie miał gdzie uciekać. No bo w sumie i tak już nie miał, był otoczony. No jedyne, czym mógł się bronić, to w sumie wędka oraz białe robaki. Oglądajmy dalej, co tutaj się wydarzy. I teraz zobaczcie, akcja. Już panowie przygotowani do spisania, do wypisania mandatów. Mandatu właściwie. Słuchajcie, co robi wędkarz? Teraz was zaskoczę. Teraz uwaga. Wędkarz oczywiście, słuchajcie, nie przyjął mandatu. <laughs> Słuchajcie, ci, co wymyślili <laughs> coś takiego, naprawdę szacunek, naprawdę. No tak nabrali chłopaków, no chłopaki już się cieszyli, że zarobią, a tutaj klopsik wyszedł. Nic, taki, słuchajcie, filmik na poprawę humoru. Oczywiście bez żadnej nienawiści i tak dalej. Jedynie aby się pośmiać, prawda? Także to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia.
W związku z epidemią koronawirusa policja prosi o niegromadzenie się i dla własnego bezpieczeństwa pozostanie w domach. Apelujemy: zostań w domu.